Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Sami Swoi. Dziś zabieram Was w miejsce, które z pewnością wypełni Wasze serca spokojem i radością. Kto by pomyślał, że tak blisko nas można znaleźć coś tak wyjątkowego? Chodźcie ze mną, aby odkryć ludzi, którzy już od wielu lat z ogromną miłością podchodzą do tego, co robią, tworząc coś naprawdę niezwykłego. Zapraszam. Cześć Jadzia, powiedz mi, skąd pochodzisz i czym się zajmujesz?
<laughs> Dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy. Nazywam się Jadwiga Wajda, jestem rodowitą łodygowianką i, moi drodzy, znajdujecie się tutaj w gospodarstwie rolnym. Ja tutaj zamieszkałam ponad 23 lata temu. Jesteśmy z mężem małżeństwem po sąsiedzku. No i nasze gospodarstwo trwa nieprzerwanie od ponad 70 lat. Może też jeszcze dodam, że jesteśmy zagrodą edukacyjną, należymy do ogólnopolskiej sieci zagród edukacyjnych. Mogę się tak pochwalić, że jesteśmy prekursorami tutaj na Żywiecczyźnie, ponieważ jesteśmy pierwszą zagrodą edukacyjną na Żywiecczyźnie. I z czym się to wiąże? Właśnie z tym, że przyjmujemy te wycieczki szkolne, przedszkolne, tak, i taka wycieczka u nas, gdy się odbywa, no to przede wszystkim zaczyna się od takiej małej edukacji na temat właśnie pracy rolnika, gospodarstwa, co się w tym gospodarstwie dzieje, po co te zwierzątka, po co się uprawia.
Powiesz nam troszkę więcej o Waszej ofercie, czyli dzieciaki mogą do Ciebie przyjeżdżać, dorośli, tak?
Tak, tak, oczywiście, jak najbardziej, tylko tak wcześniej trzeba się u nas umówić też ze względu właśnie na tą pracę, jaką wykonujemy, tak?
Mhm.
Będąc rolnikami mamy mnóstwo obowiązków, utrzymujemy tutaj przede wszystkim zwierzęta gospodarskie, jesteśmy producentami bydła mięsnego. Wiadoma sprawa, z czym się to wiąże, jest to ciężka praca, świątek, piątek czy niedziela, tak?
Jadzia, cały szacunek dla Was, bo tak jak mówisz, nie dość, że to jest ciężka praca, to widzę, jakie wielkie serce i zaangażowanie w to wszystko wkładasz. I że pomyślałeś o takiej ofercie, o alpakach, żeby tutaj coś właśnie dla tych dzieciaków naszych zrobić.
<laughs> Dziękuję.
I też dla dorosłych. Powiedz, co daje taki kontakt ze zwierzakami, na przykład z alpakami, dzieciom?
Osobiście uważam, że każde zwierzę, kontakt ze zwierzęciem sprawia, że człowiek staje się jakiś taki spokojniejszy, tak, można się jakoś odstresować, zapomnieć. Ja sama, jak nieraz mam jakieś, prawda, złe dni, jakieś takie i przyjdę sobie tutaj do tych alpak, to naprawdę, no człowiek potrafi się zapomnieć, nie?
Zwierzęta trzeba też szanować i znać, prawda?
Oczywiście, tak.
Powiem Ci, Jadzia, że ja jestem zachwycona tutaj, naprawdę. Fajnie tutaj u Ciebie, bardzo fajnie tutaj u Ciebie jest, ja jestem szczęśliwa, że mogłam tutaj przyjechać.
Bardzo dziękuję. <laughs> Bardzo mi miło.
Ty też są konie, to też są wasze?
Tak, też są nasze koniki, na pastwiskach są jeszcze krowy, tak zwane krowy mamki, to są takie krowy, których się nie, znaczy my ich nie zdajamy, tylko one po prostu rodzą tam swoje te młode cielaki, tak to wygląda.
Mhm. Mhm. Super, Jadzia, bardzo Ci dziękuję za ten czas, za to wszystko, co nam tutaj opowiedziałaś, nas tutaj zaprosiłaś. I powiedz mi jeszcze takie związane z moją serią już pytanie, dlaczego warto wspierać takich lokalnych przedsiębiorców jak Ty i Twój mąż?
Osobiście sama też wspieram <laughs> Tak, zamiast jeździć do super galerii, wolę najpierw lokalne sklepiki.
I wspaniale. I to właśnie.
No ja uważam, że są to takie bijące serca naszej tutaj lokalnej społeczności. No i należy wspierać, tak, się wzajemnie, polecać, tak.
I to jest właśnie piękne. Tak, jak znajdziemy się w potrzebie, to potem będziemy wiedzieć, że ktoś nam pomoże.
Mhm. Oczywiście, tak.
I sami też pomożemy. I to właśnie o to chodzi, żebyśmy byli taką wspaniałą gminą i z takimi fajnymi mieszkańcami jak ty.
Tak. Jesteśmy wspaniałą gminą. Cieszę się, że tutaj mieszkam i jestem.
Ja również tak uważam. Jest piękna, są wspaniali ludzie i trzeba to tylko pielęgnować i podtrzymywać.
<laughs>
Dziękuję Ci bardzo, Jadzia.
Dziękuję serdecznie, dzięki.
Dziękuję. Odwiedziny w zagrodzie Alpakigi to coś więcej niż tylko kontakt ze zwierzętami. To również ciepło i serdeczność pani Jadzi i jej męża, którzy wkładają całe serce w to, co robią. Jak powiedział Immanuel Kant, można poznać serce człowieka po tym, jak traktuje zwierzęta. Właśnie w tym miejscu wyraźnie widać, że troska o braci mniejszych jest odzwierciedleniem prawdziwej wartości człowieka. Warto wspierać takie inicjatywy, bo to nie tylko spotkanie z naturą, ale także lekcja empatii i szacunku wobec świata, który nas otacza. Dzięki za Waszą dzisiejszą uwagę. Cześć!